Witajcie. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Szczodre. Zmierzamy w kierunku starego cmentarza ewangelickiego. Jak to bywa w zwyczaju. Postaramy się ustalić, czy cokolwiek tu było, czy cokolwiek jeszcze zostało. Teren idealny. Drzewa zabluszczone. Mamy nasypy. Jakiś kawałek granitu. Zakrzaczenie spore. Była to jakaś przecinka chyba, bo sporo tego tu leży. To byłby koniec. To byłby koniec cmentarza. Lecz śladów brak. Jakkolwiek. Jakichkolwiek śladów brak. Cieki wodne dzisiaj nas nie interesują. No niestety, nie ma nic. Nie ma tutaj nic, co by wskazywało na obecność cmentarza. Mamy jeszcze jeden w okolicy, więc może od razu na niego pójdziemy. O, jakiś punkt graniczny. O, widzimy piękno przyrody. Taki wielki pień ze złamanego starego drzewa, porośnięty jakimś ustrojstwem. O, pięknie to wygląda. Sprawa wygląda tak, że dochodzimy w teren kolejnego cmentarza. Mamy tu jakieś takie znaczniki. Jesteśmy na tej ścieżce prowadzącej do cmentarza. Tu widzimy, ktoś sobie zrobił coś w rodzaju szczelnicy. Fajnie.
Za płotem jakby jakieś kapliczki. O, a my już wchodzimy na teren cmentarza. Z daleka widać, że coś tu jednak jest. O, fajnie. O, proszę bardzo. Rzecz niespotykana. Sprawa interesująca. Widać miejsce cały czas jest doglądane. Tu widać ewidentnie odnowione. Tablica tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy. No, jestem pod wrażeniem. tysiąc dziewięćset trzydziesty. Ładnie zachowana tablica. Znicze na prawie każdym grobie. tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. O, tu się coś wywróciło. Być może korzenie podniosły. Korzenie z rosnącego drzewa.
Nie ma daty. Nie chcę wchodzić do grobów, tak kluczę trochę między nimi. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Kurczę, jestem koło tego grobowca. Pozwolę sobie wejść do środka. No. Taka kopuła. Sklepienie kopulaste. No to już wszystko zabezpieczone. Tutaj nie mamy co szukać. No, jeszcze się trzyma. Jeszcze trochę postoi. Sypie się, ale postoi. To chyba była kapliczka. Została zapewne odrestaurowana. Ciekawe, do czego teraz służy. Tego nie wiem. Kto to doinwestował? Hmm. Po tej stronie mamy grobowiec zalany wodą. No, zalany wodą. Tak, dwa, dwa i pół metra w głąb, dwa i pół metra do lustra wody. Kurczę, alejka elegancka. Świeżo posprzątane. Jak nic, świeżo posprzątane.
tysiąc dziewięćset dwudziesty. Grób przy grobie. Ciasne pochówki. tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Czy to jest oryginalna? Oryginalna farba jeszcze? Kurczę, wydaje mi się, że tak. Był, był po prostu przewrócony. Tak. Z tyłu zazieleniałe, przód czysty. Mógł być przewrócony napisami w stronę ziemi, przez co był mniej narażony na zniszczenie. Lub został dobrze umyty i wygląda naprawdę dobrze. Ponownie tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Christiane. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. Berta Schulz. O, wszędzie znicze. Są znicze, sztuczne kwiaty. O, proszę bardzo, posprzątane. Druga strona cmentarza prawie niezagospodarowana. Albo nie była w ogóle. Była tam tylko ta, był tam tylko ten jeden grobowiec. Lub przeniesione z jednej strony na drugą. Uważam, że chyba był niezagospodarowany.
Po prostu ta lewa strona nie została jeszcze dostatecznie wypełniona, aby się przenieśli na prawą. Tak uważam. O, proszę bardzo, powojenny pochówek. tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Mamy kryptę otwartą, służącą w tym momencie za zrzutowisko liści. Mamy pochówki dziecięce. W tym przypadku czteromiesięczna dziewczynka. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. No późno. Późno. Pani Malwina. Kolejne dziecko. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci. Pani Maria. Mikołaj Grigoriew, żołnierz Wojska Polskiego o nieco wschodnim nazwisku. Grób z cegły. Forma przykrycia nieznana. Może tak po prostu zostało. Pani Krystyna, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Tu widzimy groby dzieci. Sztuk cztery. Tutaj chyba także dwa z przodu. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. Pan Gienek.
Ciekawe. Tysiąc, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Takie litery, cyfry z betonu zrobione. Tak. Zdecydowanie. Pan Wawrzyniec. Kolejne dzieci. sześćdziesiąty drugi rok. Tu kolejny. Kolejne dziecko Natalia. Na Halina, przepraszam, Halina. Też dziecko. sześćdziesiąty. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Roczne dziecko. Też te literki. Tym razem wykonane chyba z kamienia? Nie. Wszystko z cementu odlane. Formy takie cementowe. Wypukłe. Nie ruszam, bo odpadnie. To już się nie dowiemy. Nieczytelne. Rozumiem, że cmentarz założony na początku dwudziestego wieku lub krótko przed. Dlatego nie ma go na mojej mapie, ale fizycznie istnieje. Miejsce doglądane, jak na swoją funkcję zadbane. Super sprawa. Okej, nie przedłużam. Dzięki za obejrzenie materiału. Do zobaczenia na następnym filmie. Pozdrawiam. Cześć.